Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak pobrać i zainstalować Maven. Narzędzie niezbędne każdemu programiście, między innymi Javy, i dlatego właśnie języka postaram się również zrobić przykład projektu typu Hello World. Klasycznie będziemy pracować na Windowsie, a cały proces pokażę krok po kroku. Zanim jednak przejdę do pobierania, to króciutki wstęp o tym, co to tak właściwie za narzędzie. Apache Maven, najprościej mówiąc, to narzędzie, które pomaga programistom organizować i zarządzać ich projekty programistyczne, zwłaszcza te pisane w języku Java. Ułatwia ono automatyzację różnych zadań, takich jak kompilacja kodu czy zarządzanie bibliotekami, które projekt potrzebuje do działania. Maven jest jak asystent, który dba o porządek i upewnia się, że wszystkie potrzebne elementy są na miejscu, co pozwala programistom skupić się na samym pisaniu kodu. Dzięki temu projekty są łatwiejsze w utrzymaniu i rozwijaniu, nawet jeśli zespół programistów jest duży. Wiedząc już zatem w teorii, do czego to służy, przejdźmy zatem do działania. Najpierw otwórzmy przeglądarkę i wejdźmy na oficjalną stronę Apache Maven. Adres do pobrania podrzucę również w opisie. Wpisujemy w Google Maven Download, a następnie przechodzimy do odpowiedniego linku. Znajdujemy się w sekcji Downloads. Jeżeli jeszcze się w niej nie znajdujemy, to kliknijmy w nią, aby przejść do strony pobierania. Na stronie znajdziemy kilka wersji Mavena. Wybierzmy najnowszą, stabilną wersję, na przykład Maven trzy dziewięć osiem i pobierzmy odpowiednią wersję binarną w formacie zip na swój dysk lokalny komputera. Gdy plik się pobierze, przejdźmy do folderu, w którym się znajduje. Wypakujmy ten plik w dowolnej lokalizacji, najlepiej takiej odpowiedniej dla nas. Pamiętaj, aby zapamiętać tę ścieżkę, ponieważ będziemy jej potrzebować później. Teraz, gdy już mamy zainstalowany Maven, jak możesz zauważyć, sama instalacja w tym przypadku polegała jedynie na pobraniu i wypakowaniu pliku do folderu, to możemy przejść do tworzenia naszego pierwszego projektu w Javie. Zacznijmy od utworzenia nowego folderu dla naszego projektu. Możesz to zrobić ręcznie lub za pomocą wiersza poleceń. Ja utworzę ten folder na pulpicie i nazwę go Hello World. Wewnątrz folderu Hello World musimy stworzyć odpowiednią strukturę katalogów, którą Maven wymaga do działania. My w tym poradniku nie korzystamy ze środowiska typu IntelliJ IDEA lub Eclipse, tylko robimy to ręcznie na potrzeby zrozumienia i wykonania prostego projektu. Utwórzmy zatem folder S R C, a w nim kolejne foldery main i Java.
Teraz w folderze Java utwórzmy pakiet, czyli kolejny folder, który nazwiemy com kropka example. W tym pakiecie utwórzmy plik app kropka java. W tym pliku napiszemy nasz program. Kod jest bardzo prosty, ponieważ dotyczy Hello World. Ten krótki kod oczywiście załączę w opisie pod filmem. Ostatnim krokiem w przygotowaniu projektu jest utworzenie pliku pom kropka X M L w głównym folderze projektu Hello World. Plik pom kropka X M L to serce każdego projektu Mavena, który definiuje konfigurację projektu i jego zależności. Oto jak może wyglądać podstawowy plik pom kropka X M L dla naszego projektu. On również znajdzie się w opisie do przeklejenia. Zapisujemy i wracamy do głównego folderu projektu. Aby nie konfigurować na stałe zmiennych środowiskowych w systemie, utwórzmy sobie plik skryptowy bat, na przykład run kropka bat. Otwórzmy go i napiszmy skrypt, który definiuje nam pewne ścieżki, które pozwolą na zbudowanie projektu Maven. Oczywiście treść tego skryptu także zostawiam w opisie. Ustawiamy tutaj ścieżkę do określonej wersji Javy, do określonej wersji Mavena, a następnie konfigurujemy też patha. Teraz należy uruchomić ten plik run kropka bat. Tutaj wpiszmy komendę mvn clean install. Ta komenda najpierw wyczyści poprzednie wyniki budowania w folderze target, a następnie skompiluje nasz kod. Przetestuje, jeśli są jakieś testy, zbuduje plik jar i zainstaluje go w lokalnym repozytorium Mavena. Dzięki temu nasz pakiet będzie gotowy do użycia zarówno w tym projekcie, jak i w innych projektach zależnych od tego pakietu. Jeśli wszystko przebiegło pomyślnie, powinieneś zobaczyć komunikat build success. Po zbudowaniu projektu Maven umieścił gotowy plik jar w katalogu target w naszym folderze projektu. Możemy go teraz uruchomić, aby zobaczyć efekt naszej pracy. Otwórzmy wiersz poleceń, przejdźmy do katalogu target i wpiszmy java myślnik jar, nazwa tego pliku, który nam się wygenerował, i kliknijmy Enter. Po uruchomieniu tej komendy powinniśmy zobaczyć na ekranie napis Hello World. Mam nadzieję, że ten tutorial był jasny i pomocny. Teraz wiesz, jak skonfigurować, zbudować i uruchomić projekt Java przy użyciu Mavena. Jeśli masz jakieś pytania lub potrzebujesz więcej informacji, śmiało zostaw komentarz pod filmem. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrybować kanał, aby nie przegapić nowych filmów. Dzięki za oglądanie, hej!